Witam na kolejnym tutorialu, w którym zajmiemy się tak zwanym ulgorozkrojem. Mamy tutaj wyrenderowaną scenę z jednego z poprzednich tutoriali, kiedy tworzyliśmy scenę. Czas oczekiwania na taki render był dosyć znaczny, więc umieszczam go na początku tutorialu. Co ciekawe, przy nagraniu go na dysk twardy obraz się troszeczkę rozjaśnił. Nie wiem, skąd się to bierze, ale szybka poprawa w jakimś darmowym programie graficznym myślę, że to załatwi. Naprawi ewentualne błędy. Dobrze, tyle tytułem wstępu. Tu jest nasza scena. Dlaczego ulgorozkrój? Kiedy chcielibyśmy rzucić ten temat na produkcję, co robimy? Po pierwsze, tworzymy nowego drafta. Może być nasz stworzony draft. Zasysamy całą scenę. Assembly scena 01. Czekamy na widok. Dobrze, jak widzimy, nie pojawiły się elementy takie jak ściana i sufit, ponieważ nie były zdefiniowane. Możemy to w prosty sposób zmienić, że dajemy wczytaj widok. Przechodzimy na naszą scenę. Zaznacz wszystko. OK. Czekamy na reakcję TopSolida. Dobrze, już nam zasął całą scenę, nawet za dużo, bo z tłem, ale niech będzie. Damy frontowy widok. Troszkę zmniejszymy skalę. Ok, narzućmy jakieś cieniowanie najprostsze. Ok. Odśwież. <clears throat> Nie zrobiło nam, nie narzuciło tekstur. Zaraz to jeszcze poprawimy. Visual User Use Realistic Rendering. OK, dołóżmy jeszcze Light View. Widok perspektywiczny sceny, jakiej sobie ustawiliśmy. Zresztą widok ten zapisaliśmy jako kamera 1. No, nie ma go tutaj, bo nie pamięta. Przechodzimy na scenę. Zaznaczamy informację, jaką chcemy podać. Wczytaj, OK. Damy troszeczkę większą. Dobrze. Stworzymy sobie dwa razy Bill of Materials. Zapisz. Yes for all. Zmienimy szybko na teksturowanie, cieniowany, OK. Stworzymy najpierw prosty boom. This driving top level. No powiedzmy stąd dotąd. Oj. Strasznie nas zarzucił informacjami. A nie powinien. Jeszcze raz. Troszeczkę się zawiesił. Dobrze, usuwamy tą tabelkę. Jeszcze raz.
Bill of Materials, BOM 2012. Ten widok. Top level. Powinno być dobrze, ponieważ powinien nam sczytać parapet komoda RTV. Dlaczego tak się nie dzieje? Tego już nie potrzebujemy. Dajmy jeszcze raz BOM. Select view. Ten. Top level, add line for set. Stąd dotąd. Zaznaczamy komodę. Wszystko jest w porządku, tylko Bill of Materials wychodzi jakiś dziwny. Top level. Aha, no tak, bo scenę pewnie zapisaliśmy jako... Nie, no są podzłożenia. Subassembly. Subassembly. Dlaczego on widzi jako to jeden ogromny BOM? Multi-level. Flat BOM. Top level. No niestety nie wiem, co mu się teraz stało. Zmieńmy i zapiszmy jeszcze raz. Single unit. Proszę bardzo. I jeszcze raz. Flat BOM. Top level. Przypisał wszystko jednemu elementowi wcześniej, ale dlaczego? Dobrze, wróćmy. Podzłożenia to scena nie jest jednym elementem. Jeszcze raz. BOM. Select top level. Stąd dotąd. Pewnie walnie całą listę. Nic, zostawmy to. Nie wiem, co się dzieje na razie. Nie to jest częścią tutorialu. Później sobie z tym jakoś poradzimy.
Odświeżamy tą perspektywę. Dobrze, i gdybyśmy chcieli naszym pierwszym boomem zrzucić całą scenę, czyli uzyskać listę formatek, co teraz zrobiłem. Oj, strasznie jakieś błędy teraz rzuca topsolid. Wszystko przypisał jakiemuś elementowi 67. Nie wiem, jakiś dziwny błąd. Są nasze komody i parapet, ale coś jest nie tak. Wróćmy do sceny. Coordinate System. Przejdźmy jeszcze szybko do drafta. Mebel 76. Scena 000001. OK. Wróćmy do drafta. Ciągle jakiś drobny błąd. Tu są nasze złożenia. Skądś jakiś element nam bruździ. Na końcu był dodany ten element. Może jakiś układ współrzędnych. 76. Nic. Zostawmy to na razie, szkoda czasu. Przejdźmy do górnej tabelki. Jak widzimy, wyrzucił nam tu. Aha, no tak, bo ja zaimportowałem, zaznaczając wszystkie elementy i z tego skorzystaliśmy w widoku. A zasiemy tylko całą scenę, czyli elementy zdefiniowane, już będzie w porządku. Co prawda nie będzie całej sceny, ale umieścimy to sobie poza draftem i powinno być w porządku. Mała izometria. OK.
Szybki boom dla sprawdzenia ten widok top level dotąd. Komoda RTV, parapet razy 2, 1, 1, 2. Zmieńmy nazwę. Ponieważ jest ta sama nazwa, system je traktuje jako identyczne. Wejdźmy w jedną z tych komód zapisanych i szybko to poprawmy. Jak tylko AutoCAD się obudzi, TopSolid się obudzi. Niestety jest to wina mojego komputera. Escape nie pomaga. Jeszcze chwilę czekamy. Dobrze. Otwórzmy naszą komodę. 900. OK. Wejdźmy w nazwę i nazwijmy to komoda odczytująca ten parametr. I teraz powinno być w porządku. Komoda RTV 900. Zmienił się teoretycznie draft. Odśwież. Powinna nam doskoczyć jeszcze jedna pozycja. Indeksy już będą nieaktualne, musimy je nadać jeszcze raz. <clears throat> Przepraszam. Dobrze. Usunę indeksy i nadam je jeszcze raz, tylko troszeczkę inne. Z indeks i nazwa elementu. Trochę za szybko. Komoda RTV 900 i komoda RTV. Dobrze. Stwórzmy teraz bill of materials wszystkich elementów z tego widoku. Płaski.
I jak widzimy, mamy z całej sceny zrzut naszych komod. Oczywiście symbole się powtarzają, ale to nie jest problem, gdybyśmy tylko zmienili właściwość z literki A na B w drugim drafcie, co teraz szybko zrobimy. Oj, za szybko. Wracamy do drafta. Jak widzimy, powtarzają się w komodzie RTV9. Oj, zamknęliśmy ją. Otwórzmy jeszcze raz. RTV900. Wchodzimy we właściwość. Całe złożenie. Expand all. To nas nie interesuje, to nas nie interesuje. Interesuje nas półka, blenda, plecy, półka środkowa. To są zawiasy, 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 strasznie rozbite. Drzwi, wieniec, boki, przegrody, wieniec dolny, select. Nadajemy bryłę, tylko o wartości B. Apply. Klikamy OK. Nadaliśmy nową właściwość. Wróćmy, odświeżmy sobie tabelę. I już się nam poprawiły. Teraz już mamy poprawne symbole dla komody A i dla komody B z naszej sceny. Ale dla naszego formularza, który przetłumaczy to, jest to niezrozumiałe. Tak więc od początku. Użyjemy tu nowego rozkroju. Jest on dodawanym rozkrojem do programu Pro100. Tutaj jest to wersja demo. I zaśniemy sobie informację dla płyty laminowanej klon. Płyta laminowana klon 18 mm.
Gabaryty są 2800 na 2070. OK. Nie ma tu jeszcze żadnego zlecenia. Normalnie by to wyglądało w ten sposób, że stworzylibyśmy jakieś zlecenie 0002 i wpisywalibyśmy ręcznie formatki. Drzwi lewe, długość 800, szerokie na 50 mm. Oczywiście struktura, dwie sztuki, okleinowane z każdej strony. I tak formatka za formatką. Ale nie o to przecież chodzi. Dzięki Excelowi zasiemy sobie te informacje. Czyli zrobimy tak, wywołamy specjalny boom, wybierzemy nasz widok. Zaraz zobaczymy, czym się ten boom różni. Stąd dotąd. <clears throat> Po pierwsze, oj, znowu za szybko. Poczekajmy. Jak widzimy, tabela się różni. Najpierw są podawane długości i szerokości, ilości sztuk. Obrzeżowanie jest rozbite na kolumny, kod, materiał i pokrycie. Escape. Nie przekopywał nam właściwości, gdyż w boomie nie dodałem tej informacji, ale szybko to zróbmy, żeby było tak samo jak w tamtym boomie. No i zrobimy szybką poprawkę. Otwórz. Extras, top solid, group, template, weźmiemy ten boom i nasz boom ulgo rozkrój. Schodzimy do kodu, przekopiujemy znaną nam już linijkę, reference. Wstawiamy od znaku równa się do reference, czyli tu wklejamy, zapisz, zamknij. Jeszcze raz wywołajmy nasz bill of materials ulgo rozkrój. Pobierz z tego widoku.
Płaski, stąd dotąd, Escape, Escape. Widzimy już, właściwość jest dodana. I ponieważ interesuje nas tylko płyta 18, włączymy filtrowanie. Zatrzymaj części, które zaznaczysz po danej kolumnie. Został nam już tylko klon naturalny 18 i to zapisujemy w formie tabelki pliku excelowskiego. Nazywamy to zlecenie, o już nawet mam nazwę, zlecenie 014 12 roku, laminowana klon 18. OK, zapisz kolumny, tak. Oj, lepiej na wszelki wypadek zapiszmy to pod nową nazwą, żeby nam nie zamieszało. Nawigator, laminowana, klon 18. Plik excelowski, OK. Pierwszy wiersz kolumn, nazwy kolumn, jak najbardziej. Bardzo ładnie nam zasał, wyłączamy. Włączamy teraz nasz plik UlgoRozkrój, który zawiera prosty kod, który po pierwsze sczytuje nam z zapisanego pliku excelowskiego wygenerowanego przez TopSolid i tłumaczy go na kod zrozumiany przez nowy rozkrój i zapisuje go w formie pliku hhh, który tylko rozumie nowy rozkrój. Ponieważ jest struktura, zaznaczamy 0, zlecenie 0,14 przez rok 12, Ctrl N, wczytaj i zdekoduj, projects, zlecenia, top, plik excelowski, lam klon 18, OK, nie do schowka. Widzimy już sczytane i przetłumaczone razem z obrzeżowaniem informacje. Informacje, jak widzimy, są już w centymetrach, nie w milimetrach, bo nowy rozkrój tak potrzebuje tej informacji. Zróbmy Ctrl K, zapisz wynik w rozkroju. Automatycznie otwiera nam się folder rozkroju. Zaznaczamy katalog z materiałem i klikamy zapisz. Wyłączamy plik excelowski. Otwieramy jeszcze raz nowy rozkrój. Zamknij. OK.
Pojawia się już nasze zlecenie 014, 12 rok. I widzimy ładnie zasysane nasze formatki wraz z kodem, co jest jasną i czytelną informacją dla naszych montażystów, ludzi na produkcji. Wczytajmy sobie, powiedzmy, jeszcze tu jedną komodę. Weźmy 900. Całe złożenie, tak. No i oczywiście przygotowujemy dla nich rysunek samego mebla. Tutaj tego nie uczynię, tylko pokażę. I troszkę mała skala w stosunku do sceny. Ustawimy troszeczkę lepszą jakieś izometrię. OK. Bierzemy prosty bill of materials, może być boom czy UlgoRozkrój. A weźmy UlgoRozkrój. Ten widok, ta tabelka tutaj, escape. Dajemy odśwież, izometria, przypisujemy automatycznie indeksy, szkoda nam czasu. Teraz się łączą indeksy cyfrowe, a nas bardziej interesuje kod. Także zmieniamy troszeczkę. Simple index, index with information. Ta tabelka, ten widok, informacja, interesuje nas kod. OK. Mamy wszystkie ponazywane elementy zgodnie z symbolami. Wróćmy do nowego rozkroju i zobaczmy sobie na przykład wieniec górny naszej komody o szerokości widzimy 1600, ponieważ dwa razy obrzeżujemy lewą i prawą stronę. I jak widzimy, ta informacja tutaj jest przód formatki, dwa razy boki. Wszystko w porządku, struktura, ponieważ ta płyta ma usłojenie. Także używając najprostszych funkcji z lekką pomocą Visual Basica możemy sobie znacznie ułatwić pracę. Stąd nazwa UlgoRozkrój, gdyż przy robieniu zleceń zdarzało mi się mieć znacznie więcej mebli i ręczne wpisywanie do nowego rozkroju było po prostu straszne. Napisałem sobie taki prostszy program, który sczytywał te informacje przygotowane specjalnie przeze mnie, a rozumiane przez program. Także.